Dzień dobry wszystkim koteczkom. Dzień dobry. Dzień dobry. A jaki tam piękny wschód słońca. Taki piękny. Dzień dobry. Dzień dobry wszystkim. Dzień dobry. Zobacz, jaki piękny wschód słońca. Widzisz? No tak. Myślałam, że odwołali tego Sylwestra, ale jednak go nie odwołali. Więc będą wam tu hałasować, tak mi przykro, kochanie. Tak mi przykro, będziecie się bać. Moje rybcie śliczne. Moje rybeczki, jak ty pięknie się witasz. Są koteczki? Jest koteczek? A gdzie reszta? Szukamy? Zwiedzanie w drugim pokoju. I trzeci kotek. Rudolfik. Tak. Śliczny kotek. Śliczne kotki. A jak ciebie zdejmę? Jak ja ciebie stamtąd zdejmę? Ale będę miała kłopot, niuniu, wiesz? No i taka zabawa jak zwykle. Ja siedzę na kanapie, ruszam wędką, a kotki są owszem zainteresowane, ale zanim się rozkręcą, to już dawno będę musiała iść. O, patrzcie, to jest, to jest coś niesamowitego. To jest coś, co było pierwszy raz. Rudolf zaczyna się bawić. A, patrzcie. <laughs> Patrzcie. Hej, tak? Super, brawo. No tak, do tego służy wędka. Jak ja się cieszę. No, ja kochanie, tak moje kochanie, no. Ruszaj łapą, ruszaj łapą. To ta wędka musi do was aż dotrzeć, tak? Nie może się nikt ruszyć nawet na milimetr. Tylko ta wędka musi tak do was. Fajnie, że masz humorek, kochanie. Idziemy dzisiaj na kontrolę z naszym pętliczkiem. Weźmiemy też entliczka, żeby go pani pooglądała. Kotki są odrobaczone wszystkie. Po raz drugi porządny, właściwie niektóre to po raz trzeci. Myślę, że im figurki się zrobią eleganckie po tym. Tak?
Entliczku, no rusz dziecko się, rusz się, kochanie. Hmm? Rusz się, rusz. <laughs> Dobrze, że masz humorek. No a Buźka siedzi w szafie. Buźka, czyli buziak oczywiście. Tak myślę, jaka ja głupia jestem, że ja w ogóle uwierzyłam na słowo i nie sprawdziłam. Uwierzyłam na słowo, że dwa chłopaki i dziewczyna. No, z drugiej strony taki kotek sycząco uciekający, nie jest tak łatwo mu sprawdzić płeć. Nie chciałam się pchać z łapami. Ale trzeba nauczka, że trzeba wszystko sprawdzać. Tak? Kolejna nauczka. Ty też jesteś kocicą, która na wiosnę rodziła. Idzie koteniek? Idzie kochanie? Idzie? Tak? Idzie koteniek? Hmm. O, jakie to delikatne jest stworzonko ten, ten entliczek. Jaki on jest kochany, jaki on jest mięciutki, mówię wam. No i tu jest też jeszcze jeden właśnie z cudów, który się wydarza, jak kotki się znajdą w domu, że przychodzą takie po prostu napęczniałe, tak jakby były przeżarte, tak jakby po prostu były utuczone niesamowicie. A potem po pierwszym odrobaczeniu już nie ma połowy brzucha, a po drugim nie ma kolejnej połowy. Tak? <laughs> Ślicznie! O, jak ty się pięknie bawisz! O, jak pięknie! I tym cudownym akcentem życzymy wszystkim miłego dnia. Pa, pa.